Witam Was, kochani, serdecznie. Tym razem, jak widzicie, znowu inna sceneria i troszeczkę inny rodzaj filmu. Często pytacie mnie, jak stworzyć taką freestyle'ową choreografię. Dlatego w dzisiejszym filmie postanowiłem pokazać Wam, co myślę podczas takiego freestyle'u, jak powstaje taka choreografia. Zrobimy jedną szesnastkę. Jeszcze nie wiem, czy to będzie symetryczna, czy asymetryczna, bo tak jak mówię, freestyle to freestyle. Mam muzykę, mam drugi telefon w kieszeni, będziemy puszczać muzykę, ja będę kawałek robił, <coughs> mówił, co się działo, o czym dalej myślę i wtedy będziemy sobie kontynuować. Dlatego bez zbędnego przedłużenia idę na step. Zatem muzyka. Okej. I to jest ten moment. To jest, kochani, ten moment, gdzie teraz musiała zapaść szybka decyzja. Czy zmianę nogi robimy na początku, czy jedziemy ileś kroków, że tak powiem, asymetrycznych typu basiki pushe i dopiero robimy zmianę nogi. To jest dosłownie ułamek sekundy, ale mi przyszedł do głowy pomysł, żeby zacząć sobie od Elviska i zobaczymy, co dalej, bo to nam daje fajne możliwości. Zatem Elvisek i kontynuujemy.
No i pięknie. Mamy zrobiony już początek. Powiem Wam tak, fajnie jest zaczynać od jakiegoś kolana, od czegoś, co nam tą nogę od razu zmieni, bo nie musimy się tym później przejmować. Jeżeli byśmy zrobili sobie na przykład dwa basiki i jedno kolano, to to by nas troszeczkę ograniczało, bo mielibyśmy 8 bitów, które musielibyśmy zagospodarować. A tak to mamy, powiedzmy, szóstkę i mamy już nogę zmienioną, więc de facto możemy się bawić już dalej, co chcemy, jak chcemy. I słuchajcie, i tutaj zapadła już druga decyzja. W momencie, kiedy kończyłem Elvisa, musiałem podjąć kolejną decyzję, co dalej. Czy Elvis będzie krokiem ostatecznym i przejdziemy do czegoś dalej? Czy Elvis będzie tylko krokiem, gdzie coś zrobimy jeszcze do tego? I ja wpadłem na pomysł, żeby rozszerzyć tego Elvisa, więc jedziemy teraz rozszerzenie i powiem Wam znowu, co dalej.
We make plans, go out at night. We talk to bed, turn out the light. This rejection's got me so low. She keeps it up, I use my jealous soul.
No i pięknie. Zobaczcie, w ten bardzo prosty sposób rozszerzyliśmy już sobie naszego Elvisa. Mamy już Elvis plus nasz obrót. I teraz pamiętajcie, bardzo ważne jest szybkie i dokładne liczenie, bo o ile w W przygotowaniach do choreografii możemy sobie na początku, aha, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Dobra, możemy sobie to szybciutko gdzieś tam policzyć. O ile jesteśmy, że tak powiem, gdzieś tam w ruchu, patrzymy na grupę, tego czasu nie ma za wiele. Więc jeżeli nie do końca wiemy, ile co zajmuje, ile bitów jest w którym miejscu, sami jak robicie, policzcie sobie kluczowe momenty, bo w tym miejscu mamy dwa kluczowe momenty, gdzie możemy albo znowu coś dodać, coś fajnego, albo zakończyć ten krok i kontynuować. Zobaczcie. Na razie bez muzyki. Jestem w momencie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Jestem na siódmym bicie i tu coś mogę dodać, albo 8, 9, 10 i możemy tu coś dodać. Jest to ta różnica tych trzech bitów, gdzie tu kończę krok. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10 i tu sobie coś tam świruję dalej. Albo raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i tu coś kończę. I słuchajcie, wpadłem na taki fajny pomysł w tym miejscu właśnie, żeby znowu ten krok rozszerzyć. Pamiętajcie, że ciekawa choreografia to jest taka, w której te kroki się niejako ze sobą łączą. Nie, że mamy na przykład jeden kick, później mamy jakiś V-step, później mamy reverse, gdzie każde cztery bity są oddzielone. Choreografia powinna tworzyć taką jedną całość. Dlatego Elvis rozszerzyliśmy sobie o ten nasz obrót. Ale teraz znowu, szybka matematyka. Zostało nam 9 bitów, jeżeli chcemy tam w środku wejść. Zobaczcie, 9 to jest 4 plus 5. To jest 3 plus 6. Ale teraz jakie znamy fajne kroki na tyle bitów właśnie? I już Wam powiem. Na przykład na 4 bity to jest jakiś tam raz, dwa, trzy, cztery. To jest jakiś tam obrót na przykład. Na 5 bitów mamy fajny in-out. I o tych krokach, o tym liczeniu ja już musiałem pomyśleć w momencie, kiedy Kończyłem wymyślanie tego obrotu i zadecydowałem, że w tym miejscu ja kończę. Kończę ten krok i dodaję coś dalej, a nie, że jeszcze wracam i tu coś robię. Ja już wtedy wiedziałem, że zostało mi 9 bitów i wykorzystam to na 4 plus 5. I zobaczcie, co z tego możemy dalej zrobić. I przede wszystkim, jak to zrobić metodycznie. Jak widzicie, dołożyłem moje 4 bity i dołożyłem już zaznaczenie in-out. Kwestia waszej grupy. Jeżeli macie grupę początkującą, dodajcie 2 razy push. Jeżeli macie grupę ogarniętą, gdzie ten in-out robicie często, oczywistym jest, że możecie od razu to zrobić, bo to jest prosty krok, on tutaj nie wymaga wielkich modyfikacji. Ale znowu, musicie zawsze pomyśleć o tym, czy chcecie przejść na drugą stronę stepu i wrócić. Czy chcecie ten krok rozszerzyć po tej samej stronie stepu. Bo oczywiście po Elvisie, po tym obrocie mogliśmy na przykład sobie jakąś czaczę zrobić i zostać po tej samej stronie stepu. Ale rozważmy tutaj lekcję taką troszeczkę, powiedzmy, medium. I teraz zobaczcie, dodaliśmy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i dodajemy te 4. Raz, dwa, trzy, cztery. Mamy 4 bity załatwione, dodaliśmy in-out. To teraz te 4 bity robimy jako jazz square i kończymy naszą szesnastkę.
It was 1911, my hair was short, my hair was long. Cops on the porch playing Elmo and She was 17, she was far from hippie tree. It was summertime in northern Michigan.
I w ten Oto sposób. Mamy 16 bitów. W pełni na freestylu, bez żadnego przygotowania. Najważniejsze jest szybkie liczenie i przewidywanie, co chcemy zrobić w przyszłości. Jakie znamy kroki, jakie znamy modyfikacje, co potrafimy zrobić. Dlatego myślcie zawsze o te 2-3 kroki do przodu. Bo tak jak Wam powiedziałem, ja już w momencie, kiedy dodałem ten obrót po Elvisie, to ja już wiedziałem, że ja nie chcę skończyć tego kroku i robić coś dalej, tylko ja w środku, zanim jeszcze po obrocie zejdę ze stepu, to ja tutaj chcę coś dodać i to jest właśnie to, gdzie już sobie policzyłem raz, dwa, tam te 4 bity i powrót. To był ten moment, gdzie już dwa kroki wcześniej, to już tą szesnastkę miałem zamkniętą. I to jest tyle, moi drodzy. Jeżeli takie filmy Wam się podobają, jeżeli podoba Wam się taka metodyka, że tak powiem, freestyle'owa, metodyka tego, jak układać takie choreografie, dajcie znać, będę tego nagrywał więcej. Zostawcie subskrypcję, zostawcie komentarz, a ja lecę nagrywać kolejne freestyle już w takiej formie shorta, więc obserwujcie i do zobaczenia.